Pięknie. Wellington w polu karnym. Wellington, zejście, strzał, gol, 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 gol! I to legendarny snajper trafia w 62 minucie, cudowny finish!
A co tam niech sobie.
Bastos strzeli, zasługuje na gola Michel Bastos! No, niepewnie jednak pokonuje De Gea. Zaraz Wellington i po raz drugi trafia do siatki. Powiem wam, że ja robię skład z Brazylii, pełen. Jest tam ktoś przed polem karnym? Owszem! Freddy Guarin! Gol, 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 gol! Ja wiedziałem, że Kolumbijczyk trafi zza pola karnego.
Benz.
Zema, chyba mamy 2-1, ale finish jest! Ronaldo doskonale! O tak, no nie wierzę, to jest już naprawdę wyższy poziom. Lewa noga od poprzeczki i do bramki. No, Krychowiak obudził w sobie dryblera. Konoplianka. Co z tego wyjdzie? Aha, gol, proszę, 4-1, Benzema. Benzema, dziękuję oczywiście. Francuz trafia 1-1. Konoplianka leciutko, Karim. Magik, 2-2. Konoplianka w samo okienko. Depay, nie, tak, tak, tak. Pedro Leon, gol i Borra zamyka to spotkanie golem kontaktowym do szatni. Dobra piłka, Kovacic, no, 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 no. Manucho, doskonale gol! 2-0, piłkarz z Angolii trafia.
Tak jest.
Rodrigo ma okazję wreszcie zdobyć gola. Uderzenie z dystansu na pustą bramkę. 3-0. Klasen, Milik z pierwszej piłki, doskonała interwencja Akinfiejewa, Maicon. Co wykombinuje Brazylijczyk? Podanie Milik, gol!
Dobra.
Parejo powinien trafić, owszem, pod poprzeczkę. Jest i pierwszy gol Hiszpana. Jak piękna bramka, to będzie wolej marzeń 2-0. Nadchodzi koniec, Tremolina 3-0, lewy obrońca. No, trafia po raz pierwszy w drużynie. Parejo natychmiastowo z rzutu wolnego i tak jest, Hiszpan trafia po raz kolejny. W ostatnim odcinku był to rzut karny, teraz stały fragment gry wykonany wprost podręcznik. Mastur bajecznie, hej, wpadło! Enrique do 1-1, Guardado! Bastos, dobra centra. Van Rijn, pusta bramka! Jest gol! Holender wreszcie trafia, zamieszanie wykorzystane.
Dwójkowa akcja. Czy Milik na sam koniec trafi? Tak jest! Mimo że prawdopodobnie naciągnął sobie mięsień, tak jednak wykończył akcję słabszą nogę. A Duris nie spalił, czy wykończy? Tak jest, 1-1, 5 minut przed końcem. Hiszpan trafia, debiutuje w wymarzony sposób. Krychowiak, pierwszy gol dla drużyny, dobitka, Aduriz szczupakiem. Drugi gol, druga bramka. Druga okazja Chorwata, tym razem trafia 1-0 przed końcem pierwszej połowy. Cudowna bramka do szatni, ale nie przepraszaj kolego, celebruj.